Siema widzowie, witajcie w trzecim odcinku z Far Cry'a. Jak zwykle z Kulą jesteśmy. Nie było cię słychać. Debilu.
No i chuj. Pierdalaj.
<laughs> Dobra. Nie, no kurwa, zapomniałem włączyć tego czasomierza. Pół minuty pewnie jestem teraz w odcinek, albo 20 sekund.
Wychodzę z domku.
Dobra. A gdzie tu się kurwa wychodzi z domku?
O, do L musimy iść.
Do L musimy iść. Gdzie jest L? Jak daleko jest L? Jak tutaj sprawdzić, tak jak w Dying Light'cie, że gdzie jest ten?
Nie da się.
Kuś.
Ale za to znowu możemy polecieć paralotnią.
Nie będziemy wszystko. Ja mam wyjebane w te paralotnie. Ja muszę zapierdalać się samochodem, bo on jest fajniejszy o wiele. Widzowie! Prawko zdałem ostatnio.
Nie ujawniaj takich informacji, stary.
Tam. Za pierwszym razem.
Jeszcze może powiedz, że w Krakowie, co?
<laughs> W tym, w hełmie. <laughs>
Pistoletem do skroni przyłożonym dla egzaminatora.
Dokładnie. W hełmie zapierdalałem. No.
O ty, da się rzucić mołotowa, jak jesteś na paralotni.
Ty no.
Czyli też... O ty, da się z pistoletu strzelać.
Ty, ale ta gierka mi bardzo w stylu ten, w stylu bycia bardzo mi przypomina Zeldę. Grałeś kiedyś w Zeldę?
<laughs> Co? Czemu? Zelda jest zupełnie inna.
No co ty pierdolisz? Też są takie punkty kontrolne, które ci otwierają mapę. No nie ma napierdalania.
A, no jeżeli o to chodzi, to może tak, no ale Zelda ma zupełnie... Myślałem, że chodzi ci bardziej o grafikę i o taki styl przedstawienia wydarzeń.
Nie. Zlutuj sobie te L, bo tu jest w chuj rzeczy. A nie, nie mogę.
Na razie to ja muszę zlecieć na sam dół, bo kurwa jestem nad punktem i nie mogę ten.
<laughs>
A, S się wklika. Coś leci w dół.
S w dół, S w dół, W w górę. Powiedz, jak będziesz, to ten, to wtedy naciśniemy od razu. Nie wiem, widzowie, dlaczego ten, dlaczego tyle.
Ja nawalam się z nimi. A nie.
Nie napierdala się z nimi, to są nasi.
Otwierasz do konserw. Uprząż zabezpieczająca.
Ty, co oni tyle napierdalają? Ile oni mają ammo? Dobra, już otwieram te drzwi, jakby co.
O, złotego słonia dostałem.
Co ty pierdolisz? O!
Welcome. I am Longinus.
And
On jest jakiś pojebany.
you are AJ. Welcome to my church, away from church.
That sells
No
Of
guns?
tak.
course, for the meek shall inherit the earth, my friend.
Czemu, kurwa, bronią się nigdy nie ten, nie wskazuje na ludzi.
All they need are some good guns. Revelation 5:5.
Zobacz na jego usta, że ma pocięte.
It is the most invigorating read.
Ta, zobacz na jego ząb, kurwa, że nie ma.
And one of the elders saith unto me, Weep not.
Znaczy nie patrz na jego zęba, bo go nie ma.
Behold, the Lion of the tribe of Judah, the root of David hath prevailed to open the
Ale zobacz, że on ma pocięte usta.
To może mam za słabą grafikę.
book and loose the seven seals thereof.
A, dobra, nie, widzę jednak.
It is our Savior.
<laughs>
It is our Savior returned to us as a lion, a warrior.
Ma jakieś napisy na ustach. Powycinane.
So I started thinking to myself, when the Son of God is reborn, what gun would he use? When Christ returns to break the seven seals and bring about the rapture, he returns as a lion, yes? A lion needs teeth.
<laughs> Jak syn przyjdzie z powrotem, to jaką spluwę wybierze?
What gun will Jesus choose? Deuteronomy 32:47. For there are no empty words for you, but your very life.
Jezus jaką by broń użył?
Or maybe Revelations 19:11. The discretion of a man deferreth his anger.
I don't know what you're talking about.
A soldier knows. A soldier always knows. For we have seen the rapture and survived it.
A soldier always knows.
You need guns to do righteous work, AJ.
Co on pierdoli? On jest jakiś pojebany.
For every gun is a Bible.
Właśnie jedna rzecz, która mi się przypomniała z tej gry, jak grałem kiedyś, to że on jest pojebany.
For every bullet, a sermon. And for every radio tower that you free from pagans' lies, I will give you something.
To dawaj mi już teraz.
A reward. It is the will of God.
Przecież już zrobiliśmy jedną.
Tak.
Here.
Aha.
O, trzymaj pierwszą.
This is for the first one.
Sabal, what's happening?
We're under attack! Stay away!
Oh, shit.
He said to them, go forth into all the world and proclaim the gospel to the whole of creation.
Kuźwa, dawaj.
A dawaj quick ten.
Paralotnią.
Szybka podróż do Banapuru. A nie da się.
Nie da się? Aby się, <laughs> kurwa, na ten, kopnąłem w ten płat. Ty czemu, kurwa, nagle mam mało HP? No o chuj chodzi.
I wish you could Remember what it was like back then, Andre?
Aha! Ja pierdolę, ty ile tu chłopa jest.
Your mother and I, with you on her hip. Oh, those were the days.
Idź przez nich, jedź dalej, musimy dotrzeć.
She was never happier than she was back then, and I should say the same for myself.
Masz mało czasu na dotarcie do Banapuru.
We had such plans, not just for our little family, but for Kyrat.
Widzę, widzę.
It wasn't always like this. I long for those days, but
Czyż jednak dla tych dobrych pracujemy?
then it's too late. I tried, I really, really did, but this place is ruinous.
No tak. Co ty myślałeś?
Try not to let them drag you down, Andre. Ishwari didn't send you back here for that.
No może to jest taka gierka, gdzie jesteśmy tymi złymi, no.
No tak, na pewno.
<laughs> No co, no. Nigdy takiej gierki nie było.
Wciśnij shift, żeby szybciej jechać na zakręcie.
Co?
Jak masz zakręt, to wciśnij shift, to będziesz szybciej jechał.
Ta kurwa, wciśnij shift. <laughs> Jak to mi kurwa rozpierdala ten. Automatyczną podróż, nie wkręcisz mnie. Oj, oj.
Oj, ale pożar tutaj jest.
Właśnie widzę. To to kurwa Maja jest.
I'm here, Paul. How can I help?
Damn it! Keep your head down and save whoever you can.
Ty no, nie da się przez to przejechać.
I'm not far. I'll be there soon with help.
Oczyść wioskę z żołnierzy, dobra. A tutaj są jakieś rośliny, to trzeba zlutować to na początku. O kurwa, za mną chłop jakiś jest. A nie, to helikopter jest, ja pierdolę.
Kurwa, ty, jaki kamikadze chłopiec jeden.
Jaki kamikadze.
On się podpala i biegnie w ciebie.
Co ty pierdolisz?
No.
Ja pierdolę, ty! Też go widzę. Dobra, muszę zlutować. Strzelam. Ajajaj, podpalił mnie.
Oj, mnie też. Uważaj na tych ludzi ze strzelbą. Bo oni biegają szybko.
Dobra, ale gdzie oni są? Porcja heroiny, ty.
Ja pierdzielę, co za akcja jest tej. Ty, no dlaczego? A tego dlaczego nie można zrobić razem jakby?
To ja nie wiem.
Kulka opium.
Kurwa, ale mi wyjebał z Mołotowa. No co jest?
Kurwa, ale gdzie są te chłopy? Ja ich nawet nie widzę. Kurwa, takich dużo jest, że jak nie widzę.
No musisz ich wszystkich zabić, no. Nie wiem, czego ty nie widzisz.
No nie widzę ich na znaczniku, oni się pojawiają jeden po drugim. O kurwa, kamikadze biegnie. No i już zrobiłem wszystko, aha. A posiłki jeszcze muszę pokonać. Kurwa, no i... Mogę ten helikopter spierdolić?
O kurwa!
Ty, ja spawn killuję ich. O kurwa, ty, ile chłopa tu jest, ja pierdolę. No i teraz to jest dopiero gierka. O, padłem. <laughs> Teraz to dopiero jest, widzę, o co chodzi. No, a nie, że kurwa jeden po drugim przychodzą i się pod celownik pod ten podkładają. Jak na trudnej trudności gram. Pokonaj posiłki wroga. To będą te posiłki. Ajajajaj. Który z helikoptera lecą? O tym chodzi posiłki? Dobra, z dachu będzie ich napierdalam.
Dobra, pokonaj posiłki wroga. No i gdzie są te posiłki?
Zaraz zobaczysz, kurwa, ile jak to przyjedzie.
A, to jest ten Salvadora. Jebaniec. Aha, no. Aha, to wszystko? Myślałem, że ich trochę więcej będzie. Nie, amunicję daj, nie czytaj teraz książki. Pomóż Badrze.
That's where we put Badra. Ajay, get her out.
Ty, ale już tę misję to już czuję, że już to powinniśmy zrobić razem, już tę misję. Więcej po prostu powinno być typa. Dasz się przeszukać? Nie dasz się przeszukać.
O nie, muszę pomóc Badrze.
Ja też już muszę jej pomóc. Da sobie radę, no już się zadaje. To jest ta Badra, to jest ta... A nie, to była... Kuźwa, ty kamikadze
Badra to jest bogini.
Bhadra! Bhadra, where are you?
O, ja już ją podnoszę. A, to jest to dziecko. A nie, to dobrze, to jest to dziecko tej typiary.
Tak. To jest ta bogini. Jak my takiego fikoła zrobiliśmy przez te drzwi z nią na rękach?
I'm all right.
The people need to see her. It'll comfort them.
She's just a child, Sabal, and she's terrified. I'll take her home, and then we'll worry about the people, okay? Thank you.
To jest dziecko, no.
You're okay.
Ruchaj mamę.
Barbara.
<laughs>
Rescuing Ajay. We hit Paul's house, he scorches the village.
<laughs> Barbara.
This isn't on Ajay, it's on me. We can't worry about that now. They took the outpost, and they have hostages.
Fine. The outpost first. Without it, we're cut off from the others. Come on.
Ruchaj mamę.
Ile odcinek trwa już?
Krótko. 15 minut.
Bo bym wyszedł zajarać.
Dobra, to zaraz wyjdziesz zajarać. Ciekawe, czy teraz można wziąć współpracę.
Wątpię. Nie. Musimy z Haratem jest jakaś misja.
Kto to kurwa jest Harat? Ty, umiejętności są, zobacz.
Nie wiem, ale trzeba ukończyć misję z Haratem.
No to jest kurwa Zelda jak nic.
No tak.
People lived here. Lives
Jak Zelda? Zelda to jest gra na Nintendo.
A grałeś nią kiedyś? Ale to kurwa jeden do jednego z wyglądu mi podała ten, przypomina Zeldę.
Przecież Zelda ma taki
No i gdzie teraz?
Brother, we need to talk.
kreskówkowy ten...
Sabal, what is it?
I'm needed in Banapur, and Amita is focused on the outpost.
Kreskówkową grafikę.
So it's up to you to help with the hostages. I know it's a lot to ask, but they must be rescued before we take back the outpost.
But Amita said
The outpost is important, but our top priority should be the lives of those hostages. The people of Kyrat depend on the Golden Path for protection. We cannot let them down. Rescue the hostages, brother.
Dobra, mam dotrzeć do osady w górach teraz.
Ja tak samo. Ona trochę jest wyżej, dlatego... Nie wiem, dobra.
Pagan will answer for this.
Ja kładem jadę.
Paralotnia tu nie ma. Nie, jest. O kurwa, ty, jaki ten?
U mnie nie ma paralotni.
Jest, ja mam paralotnię. Ja przelecę się trochę paralotnią i po drodze może jakiegoś kłada wezmę.
Biegał 3 km, żeby kłada znaleźć. Ja biorę od razu kłada.
A nie, na luzie.
Chociaż najlepiej to bym wziął tuk-tuka.
Tuku, tuku, taka, taka, tu, ta, ta, tuku, tu, ta, ta.
Tu. Kurwa, już zapomniałem.
Tuku, tuku, taka, taka, tu, ta, ta, tuku, tu, ta, ta. No, widzisz? Oj, jak się wyjebałem. No i kłada nie ma. I na piechotę pół kilometra trzeba iść. Dobrze, że ten ma nieskończoną staminę. Chociaż nie, no dobra, nie będę tego mówił za wcześnie. Tutaj nie ma kurwa kłada. Nie.
Mi zostało 400 metrów do celu.
No i tak samo. Trzeba było wziąć tego kłada chyba, wiesz?
Nie, noc jest.
Noc jest?
200 metrów mam.
Ta, powinienem wziąć. Kuźwa, ty, to są psy. Ała, to są wilki. Jak tak wilki nie wyglądają przecież. Tu się wpierdolić.
O, po drodze jest jakiś ten outpost. I dużo lutu z niego.
Czekaj, tu jest kotwiczka.
O, ty!
Co ty?
No normalnie karabin maszynowy. Tutaj są takie outposty.
Ja, dlaczego kurwa tego już nie możemy robić razem, co?
Nie wiem, ale jestem ciekaw, czy można wrogiem przypalić palnikiem. Wroga palnikiem.
Przypalić palnikiem wroga. Co ty powiedziałeś?
Czy można przypalić palnikiem wroga? Ja sprawdzę to zaraz.
Kurwa. Dwóch zakładników musi przeżyć, ja pierdolę.
Co, ty zajebałeś wszystkich?
<laughs> Nie wiem, chyba... Nie no, strzelałem do typa, kurwa, i nie wiem, czy oni w międzyczasie go zajebali, czy co? A, to ty o tym outpoście mówisz jakimś.
Nie, no nie można zostać wykrytym, stary.
A. Tak bym zajebał wszystkich teraz.
No jak oni cię wykryją, to stary 5 sekund po wykryciu ciebie wszyscy giną.
No dobra. Kurwa, zapomniałem, jak się wchodzi. To jak mam tych zakładników wziąć i ten? I uwolnić?
Musisz po kryjomu ich zajebać.
W jaki sposób?
No kryjąc się, no.
Co? No ale jak ja kurwa mam karabin, to oni będą z...
Albo strzałami.
A, ja nie mam kurwa tego. No nie mam strzału. A, bo jestem kurwa od złej strony. Ta, bo jak kurwa z karabinu napierdalam do nich, to ten, to... To nie ma w ogóle sensu. Jeszcze mnie usłyszą od razu. Kurwa, jesteś tam?
No zabijam ludzi, no. Muszę się skupić, bo jest czterech dookoła mnie.
No i z łuku to prosto się to robi.
Ja pierdolę, no wejdziesz tutaj? No kurwa, no możesz przecież wejść, chuj. Ja pierdolę. No wejdź tutaj, no nie przesadzaj.
Zrobiłem.
A ile ich tam ile tam, no kurwa. Nie no kurwa ma. Przecież ja to będę robił 5 godzin tę misję.
Co, ty nie umiesz się podkradać?
No kurwa, no. Ile tego tam typa jest?
Nie wiem, stary, wystarczy, że chodzisz dla kontroli i strzelasz do nich z łuku.
Kurwa, tylko że ja łuku nie mam.
No to one leżą.
No, zebrałem, kurwa, podszedłem i mnie zobaczył chłop jeden, no. Kurwa.
W którym miejscu ty jesteś? Od której strony tej wioski? Wioskę masz po lewo czy po prawo?
Od lewej. Od lewej idę wioski. Czy wioskę...
To idź po od prawej strony.
No jak, kurwa, mam iść od prawej strony? Jak jest łuk po lewej stronie.
Normalnie. Ja pierdolę. Ty kurwa głupi jesteś.
No jak, kurwa, miałbym iść od prawej strony? Muszę wymienić, kurwa, zostawić karabin szturmowy dla łuku. Jakiegoś jebanego.
Ty jesteś kurwa łom. Przecież go weźmiesz z powrotem potem, z nich go zbierzesz. No z karabinu nie zrobisz tej misji raczej. Musiałbyś mieć z tłumikiem karabin.
Ale gdzie ja mam w ogóle celować?
Jak to gdzie masz celować?
No, jak mam te dwie, kurwa, w łuku, to na górny?
No tak pomiędzy.
No to jak ja mam, kurwa, zone-shotować z łuku?
No nie, mi się jakoś udało zrobić tą misję. Ginął jeden zakładnik tylko.
No nie pierdol, no! No. Daj mi, kurwa, punkt kontrolny na górze! A, mogę zapisać grę tam. Dobra.
A jak ty kurwa chcesz to zrobić z prawej strony, co? Dobra, spróbuję z tej prawej strony. Kurwa, odpowiesz? Aha. Ciebie w ogóle już nie ma.
Jestem. Pierdalaj, śmieciu jeba. Kurwa, no. Ja pierdolę. Muszę na chwilę iść.
A jak ty chcesz? Dobrze, to solo zrobię misję już do końca. Dobra, jest łuk. Ty, to jest dobre, bo w Dying Light'cie tego się nie dało zrobić. Zdjąć strzały z cięciwy. Zobaczmy, jak blisko mogę do niego podejść. O. Cyk, pierwszy.
They could start killing us soon.
Dobra. No i teraz jak ja mam go skanować? Kurwa, nie umiem solo zrobić.
Help is on the way. Help is on the way. Hostage. There has to be a better way to make money.
Dobra. Robię to na raz teraz i ten. I chuj.
Jestem.
Witam.
Zrobiłeś?
Nie, jeszcze jestem kurwa w trakcie.
Ja pierdolę, co ty?
Ile mam tych do zabicia strażników? Powiedz mi, no ile?
Nie wiem, z 7, 8. Dwóch zakładników musi przeżyć.
Ja pierdolę, idzie zabić strażnika. Dwóch mam jeszcze. Gdzie ty jesteś? Nie, proszę, zostaw go! Dobrze. Zabiłem wszystkich? Dobra, dwóch.
The hostages are safe, Sabal.
You're doing your father's name proud, Ajay.
Musisz teraz do nich podejść i ich rozwiązać.
This is what he wanted when he created the Golden Path, to help his people.
Nie wiem, ty od jakiejś dupy strony podchodzisz do tej misji.
Look, I didn't come here for my father or any of this.
4,5 koła dostałem za to, za rozwiązanie.
We could still use your help, brother. Look at the difference you've made. I know, I'm asking a lot from you, but helping the Golden Path will take you to
Dobra, ja już wracam do miasta.
Jaka jeszcze mam ten?
Lakshmana. I promise you that. We'll find it together.
Thanks, Sabal.
O! Misja wypełniona. Dobra. Może być.
Ajay, it's Amita. I know that Sabal put you up to rescuing the hostages instead of taking back the outpost. It's okay. You're new here, and Sabal can be very persuasive.
I just wanted to do my part.
And I appreciate that, but you have to see the bigger picture. I was already making arrangements to deal with the outpost, but now I have to retask my fighters so they can protect the hostages you rescued.
Protect them from what?
Duplot. He doesn't like losing his playthings.
Dobra, ty już jedziesz na ten, na to wzgórze jakieś?
Jeszcze mam ten, gada do mnie Amita, z którą będziemy się pewnie ruchać.
Don't you see, Ajay? There was a plan, and now it's fallen apart. It will be a while before things with Duplot blow over. Meanwhile, the enemy soldiers in that outpost will have plenty of time to dig in.
Not if I can help it.
Ajay, attacking that outpost on your own would be suicide. Wait until we can give you the proper support.
I can do this, Amita.
Ajay, don't...
Infiltracja. Dobra, widzowie, to już będzie w następnym odcinku.
Jakieś ty zabiłem.
Dzięki za oglądanie. My widzimy się niedługo. Kurwa, tam się napierdalają jeszcze. Dobra. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o lajkach, komentarzach, subskrypcji i widzimy się w kolejnym. Siema.